Podczas realizacji cyklu Z pola dwa tysiące dwadzieścia pięć na terenie powiatu bydgoskiego zarejestrowaliśmy podczas wiosennych prac uprawowych agregat Horsch Cruiser sześć X L sprzężony z ciągnikiem John Deere osiemdziesiąt trzy czterdzieści pięć R. Horsch Cruiser X L to maszyna stworzona do płytkiej uprawy. Sprawdzi się w uprawie ścierniska, w uprawie międzyplonów i, jak widzimy w tym przypadku, w przygotowaniu łoża siewnego. Kultywator może pracować maksymalnie na głębokości piętnastu centymetrów. Opcjonalnie praca może być całkowicie regulowana hydraulicznie, bezpośrednio z kabiny ciągnika. Agregat może być wyposażony w różne warianty dłut, dlatego można go stosować o każdej porze roku. Aby optymalnie wykorzystać siłę uciągu i zadbać o kontakt z glebą, Cruiser X L został wyposażony w zintegrowany wzmacniacz trakcji, który podczas pracy może naciskać na tylną oś ciągnika z siłą tysiąca dwustu kilogramów. Podczas przygotowania łoża siewnego Cruiser przekonuje do siebie doskonałym wyrównaniem i intensywnym rozdrobieniem gleby podwójnym wałem. Maszyna dostępna jest w szerokościach roboczych od pięciu do dwunastu metrów. Po więcej szczegółowych informacji o prezentowanym kultywatorze odsyłamy do przedstawicieli firmy Horsch w całej Polsce, jak i na nasz portal maszyny dla farmera kropka p l.